Zobaczyłem tego mema, w którym pokazano jako gracz dziesięć lat bycia milenialsem i dziesięć lat bycia zoomerem. No i dziesięć lat bycia milenialsem, no to mamy najpierw jakieś jakieś śmieszne Atari dwa D, później mamy taką grafikę jak z PlayStation dwa powiedzmy, bardzo prosta grafika, ale trójwymiarowa. I później mamy gdzieś tam PlayStation trzy i cztery, gdzie grafika jest już dużo lepsza, dużo ciekawszy gameplay, dużo więcej mechanik ciekawych i tak dalej. I to, i to był rzeczywisty progres. Ja pamiętam gry z dzieciństwa i gry, które mieliśmy powiedzmy, kiedy kończyłem liceum. Czyli weźmy przejście z Kaczora Donalda i Kangur Kakao do Wiedźmina trzy. To jest progres! To jest progres! To jest niesamowite, co można osiągnąć w, przez taki czas. Ale teraz troszeczkę świat się zmienił i mamy gry, które już praktycznie wyglądają jak rzeczywistość albo mają zajebiście dobrą grafikę, ale kompetencje w gameplayu, w sensie nie kompetencje graczy, a kompetencje twórców, wydaje mi się, że zostały poniżone, obniżone y, przez D E I i tak dalej, ponieważ nie ma już takiej, nie, może też technologicznie nie jesteśmy w stanie wy, wyrobić, ale wydaje mi się, że też kreatywnie te duże firmy, które wzbogaciły się robiąc te super tytuły w latach y, tam dziesiątych, nastych, y, po dwutysięcznym, tam dziesiątym i później, mm, teraz po prostu nie wiedzą, co robią. <laughs> Wydaje mi się, że po prostu nie mają pojęcia, co robią. Nie będę już znowu mówił o nowych grach, ale tutaj na tym memie jest przykład tego, że jak ja powiedzmy grałem w Kangur Kakao, później na PlayStation dwa, później gdzieś tam lepsze gry i lepsze konsole, to teraz dzieciaki powiedzmy, które urodziły się po dwa tysiące piętnastym, no powiedzmy po dwa tysiące dziesiątym roku, to oni wszyscy grają praktycznie od kiedy skończyli, tam poszli do podstawówki, to grają tylko w Minecrafta i w Fortnite'a. Jakby nawet nie znają za dużo innych gier. Większość dzieci, większość społeczności, powiedzmy rówieśników, gra w dwie, trzy gry w kółko i te dwie, trzy gry oczywiście są cały czas rozwijane, jest dodawany tam content i różne rzeczy do roboty i tak dalej, więc to może nie jest cały czas ta sama dosłownie gra, ale to jest ta sama <laughs> gra! To jest ta sama gra z różnymi mechanikami i nie, nie, jakby nie czujesz tego progresu. Troszeczkę jakby yy, zostajesz w takim limbo. Limbo po prostu tego samego chleba w innym kolorze. O, coś takiego. I to smutne strasznie jest. Takie wydaje...
Smutne. Może to dla mnie smutne, bo właśnie doświadczyłem tamtych rzeczy, a tak naprawdę nie ma to znaczenia i jeżeli bawisz się dobrze w tej jednej grze o różnych kolorach, to jest równie fajne, co bawienie się w różnych grach różnych kolorów. Bo, bo tylko właśnie, okej, dobra, wydaje mi się, że nie, bo zobaczcie, jeżeli powiedzmy jest osoba niepełnosprawna, jest osoba jakaś ograniczona umysłowo, to kiedy wchodzimy z nią w interakcję, kiedy ją poznajemy albo kiedy myślimy o takich osobach, to raczej jest nam trochę przykro. Ja się kiedyś zastanawiałem, czemu mi jest przykro, jak widzę kogoś właśnie upośledzonego, że nie wiem, czy można tak teraz mówić, nieważne. Wiecie, ograniczonego umysłowo jakoś, czy chorego, czy niesprawnego do końca. To było mi przykro. Tak nawet pomyślmy o kimś, kto ma po prostu nogę uciętą. Takie, czemu jest ci przykro, widząc, że ktoś ma tą nogę uciętą? Wydaje mi się, że dlatego, że rozumiesz utracony potencjał tej osoby. Jako empatyczna osoba ja przynajmniej mogę tak stwierdzić, że myśląc o tym, dlaczego jest mi przykro, zrozumiałem, że jest mi przykro, ponieważ ja wiem i mogę rzeczy, których ta osoba nie może i nie wie. I sama ta wiedza, sama ta możliwość jest, myślę, czymś wspaniałym. Jest wspaniałym, niesamowitym i wiedząc, że komuś tego brakuje, jest po prostu żal. I teraz wydaje mi się, że trochę teraz, teraz trochę teraz. Wydaje mi się, że mam podobne myśli w związku z tymi dziećmi, w związku z grami komputerowymi i ogólnie popkulturą. Bo wydaje mi się, że tracą dużo doświadczenia, które może być ciekawsze i bardziej rozbudowane, bardziej budujące niż to, które mają przed sobą teraz. Więc no to chyba nie jest to samo. To jest coś innego, nie, może nie gorszego, ale z mojej perspektywy, może nie ogólnie gorszego, ale z mojej perspektywy osoby, która doświadczyła czegoś innego, jest to gorsze. I teraz, jeżeli mogę przyznać to, to czy każde pokolenie odczuwa coś takiego wstecz? Dlatego właśnie mówi się, że teraz młodzież robi głupie rzeczy, lubi głupie rzeczy, że muzyka młodzieży jest gorsza niż ta, którą my mieliśmy. Czy tak zawsze jest? Czy cofając się powiedzmy gdzieś tam do czasów wiktoriańskich, średniowiecza, powiedziano by, że ale teraz jest lepiej, teraz to dzieciaki mają fajnie, nie to co my kiedyś. Takie, że... Czy, czy kiedyś tak było? To jest actually, mega mnie to interesuje. Czy to w ogóle możliwe, że kiedy, czy to jest nasz, czy to jest nasza naturalna psychika, żeby nawiązywać e, ciepło do czegoś, co znamy, względem czegoś, co jest nowe? Czy Czy nie jest to naturalne w naszej psychice ludzkiej i potrafimy rozróżnić, co jest lepsze, co jest gorsze rzeczywiście i z tego by wynikało, że to nie jest tak, że po prostu a, bo stary narzeka, tylko naprawdę pogrążamy się w coraz gorszym świecie. I to już nie jest fajne. <laughs> I to już nie jest fajne. Czy fajnie byłoby to przemyśleć. Z tym, że jak to sprawdzić? Nie da się tego sprawdzić. Chyba się nie da tego, no chyba że moglibyśmy się cofać w czasie i zapytać kogoś z przeszłości, ale nie sądzę, żeby to za szybko było możliwe. Eee, Ibiza, o!